Często jest to jedyna okazja, żeby zobaczyć na własne oczy, jak mistrzowie ginących już um, zawodów, ginących dyscyplin rękodzieła pracują.
Widziałam, że ludzi to bardzo interesuje, podobają się moje wyroby, także doskonalałam swój warsztat pracy. No i teraz jeżdżę, jeżdżę w dalsze części Polski. Koronka klockowa pole, polega na przeplataniu nitkami, robieniu różne wzory. Przeplata się, przekręca się klockami. To są klocki, którymi, które trzymam w ręce i one są, i od tego jest nazwa koronka klockowa. Zwierzątka można zrobić wszystkie, bo tak na szydełku to już nie zrobi.
Już nie, nie zrobi, tak?
Nie zrobi, a na tym to już wszystko zrobi.
Że... Mhm.